Jezus z pewnym smutkiem spogląda i patrzy na uczonych w prawie. Z pewnością uczeni w prawie mieli dużą wiedzę. Ta wiedza jednak nie zbliżała ich do Boga. Uczeni w prawie nie mieli odwagi być uczniami, a właśnie do tego wzywa wszystkich Jezus. Bywa tak czasami, że nasza wiedza nas nadyma, pobodamy w pychę, i tak naprawdę bardzo trudno jest być nam uczniem. Spróbujmy być uczniami. Może jest to dla nas, tylko dla osób dorosłych, dość trudne. Yy, tak naprawdę świat nam podpowiada, że jest, żebyśmy, powinniśmy być nauczycielami, że mamy dążyć do tego, żeby to nas słuchano, nie żebyśmy my słuchali. My jednak jako chrześcijanie, jako wierzący jesteśmy za, zawsze zaproszeni do uczniostwa. Jezus do każdego z nas mówi pójdź za mną, pójdź za mną, nie przede mną. abyśmy mieli odwagę, jak uczniowie, iść za Jezusem.